Chłopie, seplenisz jak wściekły, nie przeskoczysz tego za cholerę. <laughs> Uskuteczniasz jakieś treningi, tak jasne. Dobra, nieważne. Robimy. Robimy internety, robimy internety. Także... Także ta... Yy...
Siema, tu Penchard, witam was w kolejnym odcinku, który dziś będzie... Nie chciałbym używać takich dosadnych określeń, zatem powiem, że tym, co człowiek robi w toalecie, tyle że numerek dwa. Czyli można powiedzieć, że tym, co zawsze na tym kanale. Dobra, nie było to śmieszne. Ale nie, to nie tak. Już tłumaczę. To, że odcinek ten będzie tym, czym będzie, to tym razem nie kwestia merytoryki na tym kanale i innych takich, tylko myśli przewodniej, która ma związek z recenzowaną dziś przeze mnie nową składanką od Bobrów, składającą się z trzech gier, których cechą wspólną jest to, no, no co człowiek robi w toalecie, dokładnie z numerkiem dwa. Mam nadzieję, że jakoś wybrnąłem. Zatem jeżeli jesteście gotowi na sporą dawkę tego czegoś oraz na szczęście papieru toaletowego, to pomimo wszystko zaczynajmy. No dobra, słuchajcie, dziś będzie, mam nadzieję, troszeczkę inaczej, troszeczkę krócej. Zatem szybko, zanim przejdę do omawiania gier, najpierw rzucimy okiem wspólnie na to wydanie, tą składankę, na to, jak to się prezentuje. Nie żebym odwlekał jakoś to, co nieuniknione. No dobra, lecimy z tematem. Składankę otrzymałem w opakowaniu plastikowym V H S, jak zawsze, bo tak chcę, wiadomo. Dostępny jest w ofercie również boks kartonowy, format taki jak reszta bobrowych składanek. Na froncie widzimy rysunek autorstwa Jana Lorka. Gość ten, w sensie rysunek, nie Jan Lorek, pojawiał się już w innych wydaniach od Bobrów, a jak nie ten sam, to podobny. Kolo dzierży w dłoni przepychaczkę do kibla i wiadro. Już samo to mówi wszystko o tej składance. Do tego widzimy tytuły gier, czyli Scuttle Butt sześćdziesiąt cztery Behind Enemy Lines, Kung Poo Fighter oraz Fart Escape. Bardzo smacznie. Z tyłu natomiast naszym oczom ukazują się screeny z poszczególnych gier oraz krótkie wyjaśnienie, o co chodzi z tą składanką, czyli dlaczego motywem przewodnim jest, nazwijmy w końcu rzeczy po imieniu, kupa. Okładka, jak zawsze, gitara. W środku oprócz karta z ładną wypukłą naklejką z tytułami gier, otrzymujemy również naklejkę z uśmiechniętym naczelnym bobrem, ciekawą pocztówkę z, że tak powiem, pozdrowieniami z Białego Domu, fajną przypinkę, na której widzimy rozwiniętą nieco rolkę papieru toaletowego oraz oczywiście instrukcję obsługi, w której znajdziemy standardową informację, jak obchodzić się z kartem oraz oczywiście krótkie informacje o twórcach gier, jakie znajdziemy na tej składance. Tyle. Bobry jak zawsze w formie, a biorąc pod uwagę motyw przewodni tej składanki, no nie jest to takie oczywiste, prawda? Zatem teraz przechodzimy do gier.
Omówienie i gameplay. Scuttle Butt sześćdziesiąt cztery Behind Enemy Lines to gra zręcznościowa stworzona przez Karla Hornella i wydana w dwa tysiące osiemnastym roku pod szyldem Eveguo. Wcielamy się w niej w postać jakiegoś bezimiennego gościa na barkach, a w sumie to w dłoniach którego spoczywa odpowiedzialne zadanie zachowania naszego świata w czystości podczas inwazji obcych. Gość ten musi łapać wiaderko dzierżone w dłoniach ekskrementy obcych, którymi owi obcy hojnie obdarowują naszą ziemię ze swoich wielkich tyłków. Podczas wyłapywania tych brązowych min wiaderko oczywiście ulega zapełnieniu, a więc należy je opróżnić w pobliskiej toalecie. Tyle, a może aż tyle. A może obcym puściły zwieracze, gdy zobaczyli, co się dzieje w naszym kraju, w wyniku czego spadł na nas ten gówniany deszcz? Nie wiadomo. W każdym razie wiadro w dłoń i do boju. No chyba słuchajcie, po odpaleniu kartridża, w sensie włożeniu do komodorka, naszym oczom ukazuje się, przepraszam, taki oto ekran trzy gry Scuttle Butt, Fart Escape i Kung Poo Fighter. Lecimy od gry pierwszej, czyli wybieramy klawisze jeden, dwa lub trzy. Jedynka i mamy Scuttle Butt. Wczytujemy sobie gierkę Scuttle Butt. Jest, za, załadowała się z kartridża, też troszeczkę czasu zajmuje. Because you demand it, bo się tego domagałeś, czy coś. I teraz tak, mamy ekran powitalny. Czy tu jest jakaś muzyka? Coś gra. Jest cicho, muszę sobie zrobić głośniej. Gra. Gra i robi to dobrze. Dobra, press fire button to start. Lecimy z tematem. I mamy, prawda, gostka, attack wave one, the rippled tool for the job, catch the waste in your bucket, make sure you empty the bucket in the toilet before it gets too full. Spoko. No i prawda, o, cyk, cyk, cyk. Leci kupcia, pyk. Mamy po stronie prawej zapełnienie kolorem brązowym naszego kibla prawie, yy, wiadra, nie kibla. A tutaj, prawda, pyk, opróżniamy i lecimy, jest, pyk, udało się. Wave cleared, pierwszy etap, yy, bułka z, z masłem chciałby się rzec, chociaż tutaj to pasuje jak świni siodło. To powiedzenie bułka z masłem. Tak średnio, apetycznie bym powiedział, ale dobra, nieważne. Mamy kubki, lecą z nieba, a my łapiemy kubki, pyk, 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 o, prawda, i cyk. Cóż mogę powiedzieć? Fajny owłosiony tyłek. Nie wiedziałem, że y, obcy mają dupy takie ludzkie, ale tak to właśnie wygląda. <laughs> Czym jest ta gra? Nie wiem, jak, jak to nazwać. To jest taki <laughs> odwrócony Space Invader? Czy coś? <laughs> Space Invader. To dobre określenie. O, już widzę, srają podwójnie. Ale nieważne, ja jestem, y, prawda, bardzo przebiegły, bardzo zręczny y, w łapaniu kup. I mam kolejną, kolejną, kolejną wave zaliczoną. Wave cztery. A change of fart. Time to fight back. Now the posterior is running on fumes, but that doesn't make it any deadly. Coś tam miałem. Coś się stało. O fuck. A widzicie, widzicie? Mam strzelać w dupę? I unikać. A czopem zatykać mam dupę? What the fuck?
But, bot, butthurt gouge. <laughs> Dobre. Czyli nie tylko łapiemy kupę w wiadro, ale też strzelamy do, e, do dupy. Wave cleared. Okej. Okay. No i to jakby... I to są jakieś czopki. Zatykamy dupę? Co to jest? Ja myślałem, że muszę pierda... Ja gram w to pierwszy raz. Ej, słuchajcie. E, ja myślałem, że muszę pierda, prawda, przechwytywać, e, unicestwiać, strzelać do niego, a to nie, to nie to. Okej. Okay. Dupa przed chwilą nie dostała. Musi dostać... Dupa musi dostać w sam środek dupy, żeby... Jaki komentarz do filmu. Żeby miało to ręce i nogi i sens. Eee, no. Także to, co powiedziałem na początku tej grze, e, opowiadałem, że tylko na zbieraniu e, tych, no, to tak nie działa. E, trzeba też, e, prawda, strzelać do dupy. E, taka... O, fart gauche, padłem. <laughs> Gra z dupy. <laughs> YouTube mi ten film zainteresuje się nim, podejrzewam. Ale e, ogólnie wydaje się być to bardzo, bardzo prostą rzeczą. Jest proste w sumie, chociaż jak dostanę jeszcze raz chyba, mam trzy faile tylko, tak? E, jeszcze raz dostanę i to jest jakby koniec mojej przygody z dupą obcych. Wave cleared, ok. Atak siedem. The Stereo Asteroid Asteroid. Stereo Asteroid Asteroid. The invaders are doubling down. Make sure you know what doesn't he... What? Yy, mam strzelać do kup? Nie, tak. <laughs> Aha, i ten wiatraczek się unosi w, gó- w górę? E, czy coś, tak? I... No dobra. <laughs> Shit counter. Shit counter rośnie w górę, czyli to, co robię, robię dobrze. E, z tego wychodzi. Ale te gry są gówniane. <laughs> Dosłownie. Nie, że kiepskie, tylko rozumiecie, o co, o co, o co mi chodzi, co, co mam do przekazania, prawda? Bo staram się naprawdę przekazać to najlepiej, jak potrafię, a to nie jest takie, słuchajcie, oczywiste. No nie jest. Kurczę, nie jest. <laughs> Czym jest ten wiatrak, co tu lata? Czemu jest ten wiatrak, który tu lata? Może tak. Słuchajcie, nie wiem. Nie wiem, w każdym razie podoba mi się grafika brązowych stolców. Nazwijmy to po imieniu. One jak się zetkną, to coś się dzieje z nimi? Ten wiatrak można y, dotknąć? Coś? Tak jest? Okej. W każdym razie, gra jest przyjemna. Jak się dupy zetkną, y, pierdy kupa. Y, Ach, okej, to to się robi z tego taki naprawdę Space Invader. E, czyli nie, że zatyka się druga dupa, tylko, tylko prawda, yy, nawraca. Yy, no i, prawda, no, nawraca to w kółko. Attack Wave dziesięć, Too Longer Uncharted Territory. Dobra, lecimy, zobaczmy. O Boże, o Boże. O Jezu. Wiecie co? Boże. Człowiek, który to zrobił, był niespełna rozumu. Naprawdę, gówno mnie zalewa. Ale gówno, gówno. Dosłownie gówno. Dobra, ej, panie, autofire byś se włączył, to by ci było łatwiej, nie? Ale nie masz autofire'a. W sensie w tym joyu chyba. No gówno mnie zalewa, jest wave clear, prawie mnie zalało. Boże, jak tu jest... Okej, udało się. Stage dwa, The Mona Lisa in the Loo. O, zmieniła się... Mona Lisa. Ojeju, jaka grafika w tle. Mona Lisa z takim, z tym, z dupą zamiast twarzy. Twórca gry nie był w pełni zdrowych zmysłów chyba. Naprawdę nie był. Powiem wam, nie był. Ale dobra, mamy Wave jedenaście. To jest moja pierwsza gra, słuchajcie. I mam jedenastą falę. Fail! I failed this game over. Dobra, to co? Nie będę grał dłużej, widzicie? Na tym polega gra Scuttle Butt sześćdziesiąt cztery Behind Enema Lines. Świetna gierka. Motyw przewodni kiepski, ale gierka jest świetna. <laughs> Kiepski. Też spoko, to trzeba mieć, wiecie, łeb, żeby to zrobić. E, no może nie. E, I przechodzimy do następnej gry, czyli Reset. Fart Escape to ponownie gra zręcznościowa, za stworzenie której odpowiadają Kot, Doznar oraz Vulgus, chyba cztery, muzyka Kadaver, grafika Daor cztery. Gra została wydana w dwa tysiące osiemnastym roku przez Picaro Games. Naszym zadaniem jest kontrolowanie grubego gostka i unikanie różnych przeszkód, jakie pojawiają się na jego drodze. Jak możemy tego dokonać? Ano puszczając siarczyste bączale, które dosłownie katapultują naszego grubasa pod same chmury. Niby proste, jednak są pewne małe ale. Otóż ekran sunie do przodu samoczynnie, więc musimy cały czas być w ruchu. Dodatkowo gruby nie może cały czas lewitować na pierdzie, bo w końcu jego tyłek nie wytrzyma, co oczywiście skończy się dla niego źle. W końcu też nie może polecieć sobie wysoko w chmury, bo tam strzeli go piorun. A piorun plus taki napompowany trującymi gazami grubas, wiecie jak to się skończy, prawda? Generalnie to taki klon gry Flappy Bird, tyle że dopasowany do motywu przewodniego omawianej dziś składanki. Picaro Games dwa tysiące osiemnaście. Ładna grafika. To jest prawdopodobnie najtrudniejsza z tych wszystkich gier. Spacja. Eee, najtrudniejsza z wszystkich gier na tej składance. Także No i... Prawda? O, prawda. Górą, górą, panie, górą. Asgas. Asgas, burning level, ok. Prawda? Czy mogę... Mogę to... O, telefon. Telefon. No, jak dotknę za wysoko chmur, to prawda... <laughs> Telefon mi, S M S dostałem. To dotykam, to yy, piorun mnie strzela. Szlak mnie trafia. Powiem wam, trudna jest ta gra. Game over. Jeszcze raz. Nowy rekord, sto trzydzieści jeden. Mhm, jeszcze raz. Zobaczmy to. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra, fart, fart. Nie fart, tylko... E, dołem, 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 dołem. Do... Ale no to jest nie, nie w porządku. Nie ma poziomu trudności wyboru. Nie ma. Nie ma, nie? Nie ma. No nie ma. I co, co, co na to? Cicho, jest, udało się. O, jest, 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 panie, jest. Jestem w domu. Ja pin... Dobrze, już, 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 już. Widzicie, co się dzieje, jak on za dużo sra? E, to robi się purpurowy. Dziadu. Aj, nie, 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 to było, że... G. Ty uzupełnienie gazu w dupie? Czy czegoś? No, jest jak jest. Ja mówię jak jest po prostu. Mówię jak jest, jak nie powiem kto. Wysoko lecą i, i będzie szansa, będzie szansa, tu, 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 gruby. Wiej gruby. O, bardzo dobrze. To mi wyszło. To mi wyszło. Ale gazu nie u-, no. U góry mam wskaźnik, ile kilometrów zrobiłem. Leć gruby, leć gruby, leć. O, pięknie. Powiem wam tak, jak troszeczkę pograsz, to jest jednoprzyciskowa gra. Taka y, bardzo dobra, bym powiedział. Gru-, gruby, gruby, gruby. Ty gruby, ty gruby łosiu. Niech cię drzwi, game over, jeszcze raz. czterysta jeden, to już, to już dalej. Ta gra jest dużo bardziej wymagająca niż poprzednia. Zdecydowanie. Zdecydowanie. Tak jest. No. No już, już, już. Uspokój się, uspokój się. Odpocznij. Dupa mi pękła. No dupa mu pękła. Wziął i pęk. Cholera. Nie, nie jest łatwo. Nie jest łatwo. Mia- łatwo być nie miało być. Jest. Zrobię to, zrobię to, zrobię to. Nie pękaj, gruby. Ach, pięknie. Ale ląduje za to całkiem przyjemnie. Gaz. Ja mu gaz, a on... A on... No, nie jestem w stanie tak wciskać przycisku szybko. Ja pierdziu. Wiecie co? Uff. Trudna ta gra jest. Naprawdę, really.
No tak, już, już ugrzęzłeś, panie. A jednak nie. Prawie, prawie mnie tam sięgło. No i już mu dupa pęka, no i... No nie, no nie jestem w stanie. <laughs> Burning level, cholera, game over, znowu. Ostatni raz i przejdziemy do kolejnej gry, ostatniej już. Ale widzicie, kolejna fajna gierka, nie? Kolejna fajna gierka, która jest bardzo wymagająca. Jak gdzieś tam na jakiejś imprezie coś tam tego jest bardziej, to... To... O! Hm. Oho, ho. Muszę zrobić, że burning level mi opadł. Opadaj burning level. I prawda? O, gruby ty ośle jeden patentowany ty. No niestety. Jest jak jest. E, w tej grze, żeby gdzieś dalej przejść, to trzeba mieć naprawdę wprawę w, w pierdzeniu. No nie, to nie wyjdzie. To nie wyjdzie. To nie ma szans, żeby wyjść, wyszło, wyszło. Ech, <laughs> gruby wychodzi z domu i idzie sobie posrać. Hmm. Ta gra byłaby dobra do tego, do, do bezgry wstępnej tak naprawdę. Znowu mnie dupa będzie piekła zaraz. O, jest, cicho, jest tutaj ten, Tankstelle. <laughs> Gdzie jest C P N? Nie ma C P N. Gruby! Cię szlak, ty gruby. Dobra, słuchajcie, game over, game over. Robimy reset. Odpalamy ostatnią grę, ale trzeba przyznać, że ta też jest dobra, specyficzna, ale bardzo dobra, wciągająca i wymagająca. Kung Poo Fighter. Kolejna gra zręcznościowa stworzona przez Roya Fieldinga oraz Roya Weedinga. Taki jakiś dziwny zbieg okoliczności. I wydana w dwa tysiące dwudziestym roku pod szyldem Megastyle. W grze wcielam się w postać łysego karateki dzierżącego w dłoniach jakąś deskę, czy raczej tarczę, czy coś w ten deseń. Jego zadaniem jest odpieranie ataków wściekłych rolek papieru toaletowego, napierających na naszego karatekę z prawej oraz lewej strony na różnej wysokości. Taka rolka po zderzeniu z tarczą znika, a na konto karateki wpada punkcik. Tyle w temacie. Generalnie to podróba etapu bonusowego z gry I K plus. Kto grał, ten wie, o co biega. Megastyle. Megastyle to wiadomo, prawda? To jest y, samo w sobie. Y, Cloudberry, Captain Cloudberry to było od Megastyle? Chyba tak. Podoba mi się muzyka. Nawet bardzo bym powiedział. Ale ścisz trochę, bo to wiesz. No i grafika. Gość wygląda całkiem w porządku. Taki... On sam wygląda jak stolec. <laughs> A w grze jest łysy. W grze jest łysy, a tu nie jest. Dobra, słuchajcie. Roy narysował to coś. I lecimy, prawda, Reset sześćdziesiąt cztery Magazine Competition, Stop Exit, Pref ten, Fire. Chyba Fire. Tak?
Tak jest, fire. Co? Aha, okej. Okay. No widzicie. Czyli mamy, ale taką ładniejszą graficznie grę bonusową z gry International Karate. Kung hej. No, pff, są, prawda, pewne kwestie jakby za szybko. Okej. Ale wiecie, czym jest ta gra, prawda? <laughs> Właśnie tym. W odróżnieniu y, tych innych gier motyw przewodni nie jest taki obrzydliwy, bo tylko rolki, <laughs> rolki papieru toaletowego. No ale, ale jednak, nie? Ma coś wspólnego dalej z... Nie, odwróć się. I nie jest wcale łatwe. No nie jest. A gościu jest skrzywiony. Po co to jedną rękę trzyma, jakby chciał zadać cios? Pewnie ten cios się jakoś nazywa z, z, w języku chińskim, japońskim, karate, coś tam. One mają swoje nazwy, te ciosy, to wiem. O, w łeb dostał. To był cios, papier w łeb. Papier w łysinę. Dobra. Ten, tu, tu. Ogólnie w, w I K plus idzie mi dobrze w grze bonusowej, ale ona jest dużo bardziej prosta. Proś, prostsza, prościejsza, prosta, wszystko jedno, niż ta. Na razie jednak idę chyba na rekord. Dostałem w ryj. dwadzieścia pięć, tak jest. Dobra, ej. <laughs> Gra jest świetna. Podoba mi się. I to też jest kolejny tytuł, który na imprezce będzie jak, zna... jak znalazł. Kurczę, osiem. Dobra, spróbuję jeszcze. Może ostatni raz. Może jeszcze raz. O, to jest ostatni raz i robimy podsumowanko. Wiecie? Dobra, to jeszcze raz i robimy podsumowanko. No przecież tak nie miało być. Jeszcze raz i, i podsumowanko, cholera. Choroba twoja. Sterowanie jest bardzo fajne, pomimo wszystko. Eee, jest takie... Będzie rekord? Idę na rekord. No prawie, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. Kurczę, dobra. Ej, dobra. Audio by Roy Weeding. Dobra, spoko. Robimy drobne podsumowanko tego wszystkiego, tej całej składanki, ale widzicie, gierki są naprawdę fajne, ale o tym za moment. Także podsumowanie. Dobra, zakończmy już ten festyn ekskrementów. Dla osób zainteresowanych zakupem tejże składanki, szybka, krótka informacja, gdzie można to zrobić. Jak zawsze gra jest do nabycia na stronie sklepu Bobr Games, gdzie znajdziecie też pozostałe składanki od Bobrów, konkretne informacje oraz ceny. Bobry możecie znaleźć na Facebooku, gdzie możecie pisać i pytać, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie składanek, wydawanych gier, czy też planów wydawniczych. Wszystkie potrzebne linki w opisie pod tym filmem. I tyle, zatem widzicie, składaneczka jest Pomimo wszystko całkiem fajna, można się przy niej naprawdę bardzo dobrze bawić. Po raz kolejny są to tytuły, że tak powiem, imprezowe. Zależy jaka to impreza, ale imprezowe, czyli takie dające masę frajdy, ale jednak w grupie, wśród kolesi, którzy tam troszeczkę tam teges, cyk wiadomo, nie? I sobie tam można sobie popykać. Jakieś imprezy retro, jak znalazł, fajne gierki, tam ta składaneczka odnajdzie się najlepiej. To jest naturalne środowisko tej składanki, tej imprezy retro gamingowe. Tak to nazwę i tyle. Także dla takich imprez, jeżeli ktoś uczęszcza, warto tą składaneczkę sobie kupić, mieć, posiadać w kolekcji. Jak ktoś nie uczęszcza, chce, bo zbiera składanki od bobrów, oczywiście też zachęcam, bo gry są naprawdę bardzo fajne, można się przy nich naprawdę, jeszcze raz, fajnie bawić, bezstresowo, takie proste, na takie na, na odchamienie się, nie wiem jak to nazwać, jak znalazł. Do tego, do tego się nadają e, bardzo dobrze, także polecam, polecam e, zainteresowanie się tą składanką e, i tyle. Gry są fajne, także co tutaj dużo mówić. Fajnie wydane, fajny kolor, łysy taki, nie? Fajnie to wygląda, wszystko gra i buczy. No kibel troszeczkę taki, nie? Ale co tam, no taki był motyw przewodni, tak sobie to bobry wymyśliły, tak to zostało wydane. Ja pochwalam, bo trzeba być odważnym, trzeba być odważnym w tym, co się robi, a nie tam robić wszystko poprawnie. Różnie, poprawie różnie, nie powiem jak poprawnie. A tu jest takie wyłamanie się, bardzo fajna, bardzo fajna rzecz, mi się podoba takie coś, bardzo odważne, podoba mi się to. Bobry, dobra robota, do dzieła, dalej, działajcie dalej, bo idzie wam to dobrze, takie jest moje zdanie. Nie wiem, jeżeli popieracie moje zdanie, piszcie, e, co wy o tej składance myślicie, jakie jest wasze zdanie. Czy wam się te gry podobają, czy nie, specyficzne bardzo, jestem ciekawy, piszcie, co wy o tym myślicie jeszcze raz, a w tym odcinku to na tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego, trzymajcie się, cześć!